Siemanko, siemanko. A więc godzina dzisiaj 31 sierpnia, godzina 9:20. Jadę teraz na trasę. Właśnie zaraz pokażę. No właśnie, no tutaj nie za bardzo będzie widać. Tu jest taki ślad czarny leci. Więc teraz jadę w tamtą stronę, objeżdżam i z tamtej strony jadę w prawo. No więc do dzieła. 480 km. Szczerze mówiąc, dzisiaj spałem i troszeczkę zmarzłem, ale odrobinę. Więc sobie tak wyobraziłem sobie, jak będzie w nocy. Kurna, tam pod Suwałkami, bardziej blisko już granicy z Rosją, to tam będzie około 7 stopni. A zresztą wszędzie będzie zimno, chłodno. No dobra. Dobra, to wszystko zobaczycie jakby po kolei. To lecę.
Белый день, день вызывает меня на бой. Я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной.
Shut up. Wszystko namokło. Ziemia jest mokra. Takie sporowe kałuży są po niektórych miejscach. Czyli sytuacja jest troszeczkę podobna, bo w tamtym roku, jak pojechałem, też była ulewa kilka dni, a też były burze. A więc jak może ktoś, jeżeli oglądał ten odcinek z Puszczą Rominecką, to właśnie tam takie jeziorko powstało. No właśnie, nie bez powodu. Nie bez powodu to jeziorko tam było.
Если есть стадо, есть пастух. Если есть тело, должен быть дух. Если есть шаг, должен быть след. Если есть тьма, должен быть свет. Хочешь ли ты изменить этот мир? Сможешь ли ты принять как есть, встать и выйти из ряда вон, сесть на электрический стул или трон?
Zobaczyłem takie miejsce.
Снова за окнами белый день, день вызывает меня на бой. Я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной.
No właśnie, kocie łby plus wzniesienie. Nie no, wzniesienie bym tak podjechał, ale po tych kocich łbach to nawet mi się nie chce. Takie cudeńka. Po takie nawierzchnie lepiej na hamulcu zjeżdżać. Bo nieraz miałem właśnie takie sytuacje, gdzie się wywaliłem.
Bardzo często ucieka koło i po prostu na prędkości nie masz szans nic zrobić. Kurna, nie daj Boże tutaj złamać rękę albo nogę. Dobra, nieważne. No, godzina 15:20. Jestem w Mikołajkach. Mam przejechane 62 km.
Крыши домов дрожат под тяжестью дней. Небесный пастух пасет облака. Город стреляет в ночь дробью огней. Но ночь сильней, ее власть велика. Тем, кто ложится спать, спокойного сна. Спокойная ночь. Тем, кто ложится спать, спокойного сна. Спокойная ночь. Я ждал это время, и вот это время пришло.
A więc dzisiaj się zatrzymałem właśnie w takim miejscu.
Dlaczego za garbem? To już tłumaczę. Z tamtej strony, przy jeziorze, no wiadomo, to są Mazury, tak? Znaleźć miejsce to jest problem. A więc z tamtej strony, gdzie nie szukałem miejsca, wszędzie teren prywatny, w ogóle wjechałem do takiego, pod takie molo. Ja myślałem, że to jest plaża publiczna, bo zobaczyłem z drugiej strony jeziora. A więc facet od razu wyskoczył i mówi: nie, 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 to jest teren prywatny i w ogóle pan tu miejsca nie znajdzie. No, okej. Pojechałem gdzieś, nie wiem, z kilometr dalej. U babci pytam, czy mogę rozbić gdzieś namiot tutaj? No tutaj gdzieś tak, nie wiem, niedaleko wody, tak w krzakach, można powiedzieć. Tak, może pan rozbić, ale pan zapłaci. Chociaż dwie dyszki. No więc po prostu, no ocipiałem, <laughs> tak szczerze mówiąc. No dobra, era pieniądze. Okej, teren prywatny, wiadomo. Moje pytanie, gdzie jest ludzkość? Gdzie są ludzie? No dobra, okej. A więc pojechałem dalej. I babcia jeszcze pytała, a pan na Czerwonko jedzie? Czerwonko to jest taka miejscowość gdzieś tam, troszeczkę dalej. Ja mówię, chyba tak. No i właśnie, żeby nie kusić losu i żeby tam nie ten, i nie nocować w polach gdzieś. No więc dzisiaj tutaj nocuję na łące. Na pewno to jest czyjeś. Na pewno może ktoś przyjść i pogonić mnie stąd. Dlatego <laughs> siedzę za takim garbem, bo tam jest droga. Tam, tam. A więc słońce siada tam, a będzie wstawało tutaj, to słoneczko nasze będzie wschodziło. Troszeczkę czuję się zawiedziony. Ci są ludzie się podzielę. Podziały. Tragedia. A więc tak to wygląda. 90 km dzisiaj przejechałem. Jakby co. Ja nie wiem, czy ja mam Stravę gdzieś tam przypiętą na kanale. Już.
A więc jestem... Tak, jestem na Stravie. Jak ktoś by był zainteresowany. Wszystkim dzięki za uwagę i narka. Pa.